Maryjo, wzięta do chwały, Twój uśmiech rozświetla niebo. Twoje dłonie wskazują drogę. Twoje serce obejmuje świat. Jesteś blisko każdego z nas. Twój uśmiech rozświetla niebo. Szczęść Boże, bracia i siostry. Dziś Kościół raduje się tajemnicą wniebowzięcia Maryi. Matka naszego Pana, pełna łaski, została wzięta z ciałem i duszą do nieba, aby uczestniczyć w chwale swojego Syna. W tym dniu wpatrujemy się w jej przykład i prosimy, by prowadziła nas w pielgrzymce wiary. To czas wdzięczności, nadziei i ufnego oddania się jej opiece. Maryjo, Matko Nadziei, prowadź nas do Jezusa. Maryjo, Matko Nadziei, prowadź nas do Jezusa. W Twoim sercu jest pokój, w Twoich oczach światło, w Twoim milczeniu modlitwa, w Twoim sercu jest miłość. Maryjo, Matko Nadziei, prowadź nas do Jezusa. Maryjo, Matko Nadziei, prowadź nas do Jezusa. Prowadź nas. Dzisiejsza modlitwa jest zaproszeniem do powierzenia swojego życia Maryi, która jako matka nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Przynosi pocieszenie w smutku, dodaje odwagi w trudnościach i umacnia w drodze do Boga.
Gdy z wiarą oddajemy jej nasze troski, ona prowadzi nas do Jezusa, przemieniając lęk w nadzieję, a słabość w siłę. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. Maryjo, wniebowzięta Królowo, spójrz na nas z wysokości nieba, a jednak blisko naszych serc. Otwórz nasze oczy, by widziały dobro. Otwórz nasze serca, by kochały jak Ty. Zanieś nasze modlitwy przed oblicze Twojego Syna. Prowadź nas w chwilach zwątpienia. Umacniaj, gdy sił zabraknie i ucz nas, że nasza Ojczyzna jest w niebie. Niebo otwiera się jak poranek, a cisza staje się pieśnią. Twoje spojrzenie obejmuje cały świat. Twoje dłonie unoszą nasze modlitwy, a serce bije w rytmie miłości Boga. Amen. Maryja jest mostem między ziemią a niebem. Niech Matka wniebowzięta osłoni Cię swoim płaszczem. Niech wleje w Twoje serce pokój, a każdy dzień będzie krokiem ku niebu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, dzisiejsze spotkanie jest zaproszeniem, by patrzeć na życie oczami Maryi z ufnością, nadzieją i miłością. Niech jej przykład będzie naszą drogą do Boga, a jej obecność naszą codzienną radością. Patrzę w Twoje oczy, Maryjo, i widzę światło, które nie gaśnie. Słyszę Twój głos, który prowadzi. Czuję Twoją obecność w ciszy. Z Maryją idę drogą, która prowadzi do nieba. Z Maryją idę drogą, która prowadzi do nieba. Prowadzi do nieba.
Patrzę w Twoje oczy, Maryjo, słyszę Twój głos, który prowadzi, czuję Twoją obecność w ciszy. Patrzę w Twoje oczy, Maryjo. Jeśli ta modlitwa i rozważania dotknęły Twojego serca, kliknij subskrybuj i lubię to, aby wspólnie trwać w modlitwie i wierze. Podziel się tym nagraniem z innymi, aby i oni mogli doświadczyć opieki Maryi. Maryja zawsze prowadzi nas do Jezusa. Twoje imię jest jak światło w ciemności. Twoje serce jest otwarte jak niebo. Twoje dłonie unoszą nasze życie ku Bogu. Maryja zawsze prowadzi nas do Jezusa. Maryja zawsze prowadzi nas do Jezusa. Prowadzi do Jezusa. Do usłyszenia, moi drodzy. Zostańcie z Bogiem.